Jakie będzie tegoroczne Lato z Radiem? Mam nadzieję, że wyjątkowe, bo to rok naszego czterdziestolecia. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku po raz pierwszy Lato z Radiem pojawiło się na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia i tak rozpoczęła się nasza niezwykła historia. Myśmy mieli dużo szczęścia do znakomitych osób, do znakomitych głosów. Tadeusz Sznuk, Sławomir Szof, Krzysztof Kolberger, Krystyna Czubówna, Andrzej Matul, Zygmunt Chajzer, Zbyszek Krajewski. Można by tak bardzo długo wyliczać. Takie było to nasze trzydzieści dziewięć lat do dwa tysiące jedenastego roku. Trasa koncertowa rusza w czasie najbliższego tygodnia i od trzynastego czerwca do trzeciego września każdego dnia wakacji, punktualnie o dziewiątej rano, Polka Dziadek będzie witała wszystkich Państwa w programie Pierwszym Polskiego Radia. Moc atrakcji, sporo konkursów, niezwykły jeż, który będzie naszą tegoroczną maskotką i informacje, które chcemy przy okazji tegorocznego Lata z Radiem przemycić. O zdrowiu, o bezpieczeństwie i o tym, jak, jak spędzać wakacje, żeby potem spokojnie wrócić do domu.